Zadanie czwarte, czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Funkcja f jest określona wzorem f od x równe dwa x do potęgi trzeciej, odjąć cztery x do potęgi drugiej, dodać dziewięć x dla każdego x należącego do liczb rzeczywistych. Punkt P o współrzędnych x zero i osiemnaście należy do wykresu funkcji f. Oblicz x zero oraz wyznacz równanie stycznej do wykresu funkcji f w punkcie P. Zapisz obliczenia. No to zacznijmy od tego, że f od x zero to jest osiemnaście, to jest nasz ten tutaj y. No i teraz co możemy policzyć? Możemy policzyć, mając daną naszą funkcję, pochodną, albo przyrównać, będzie może łatwiej, tak? F od x, może zacznijmy z drugiej strony tym razem. F od x to dwa x do potęgi trzeciej minus cztery x do potęgi drugiej plus dziewięć x. No i możemy napisać, że f od x zero to jest osiemnaście, to oznacza, że dwa x zero do potęgi trzeciej odjąć cztery x zero do potęgi drugiej dodać dziewięć x zero równa się osiemnaście. Może w ten sposób wyznaczymy sobie x zero i dopiero pójdziemy dalej. Czyli dwa x zero do potęgi trzeciej odjąć cztery x zero do potęgi drugiej dodać dziewięć x zero odjąć osiemnaście równa się zero. No i rozkładamy to, czyli parujemy, tak, metodą parowania, czyli pierwsze dwa i drugie dwa. Z pierwszych dwóch wyciągnę dwa x do potęgi drugiej, czyli dwa x zero do potęgi drugiej i będzie x zero odjąć dwa, a w drugim wyciągnę dziewiątkę i również będę miał x zero odjąć dwa, czyli dwa x zero do kwadratu dodać dziewięć razy x zero odjąć dwa równa się zero. Pierwsze jest sprzeczne, bo to się nigdy nie wyzeruje, to jest zawsze dodatnie. Mamy tam x kwadrat i same plusy. To znaczy, że x zero odjąć dwa będzie zerem, kiedy x zero będzie dwójką. Czyli w ten sposób otrzymaliśmy punkt P o współrzędnych dwa i osiemnaście. Czyli P to dwa i osiemnaście. Co dalej? Dalej możemy policzyć pochodną po tej naszej po, pochodną f od x, żeby później policzyć współczynnik kierunkowy do tej naszej stycznej, której będziemy szukali. Czyli nasza styczna to będzie f od x odjąć f od x zero równe f' od x zero razy x minus x zero. No i teraz Żeby to wyliczyć, mamy f od x zero to jest osiemnaście, x zero to dwa, jeszcze się upewnię, tak, dwa tutaj. No i nie mamy f' od x zero, więc musimy policzyć pochodną funkcji i wstawić tą dwójkę do niej. No to pochodna naszej funkcji to będzie tutaj dwa razy trzy, czyli sześć x do potęgi o jeden niższej, czyli do drugiej. Odjąć cztery razy dwa, czyli osiem, x też do potęgi o jeden niższej, czyli x, i dodać dziewięć. Czyli f' od x zero to jest f' od dwójki, czyli sześć razy dwa do kwadratu odjąć osiem razy dwa dodać dziewięć, czyli cztery razy sześć, dwadzieścia cztery odjąć, e, odjąć szesnaście to jest, o, odjąć, o, wróć, odjąć szesnaście to jest osiem, dodać dziewięć to siedemnaście. No i w tym momencie mamy już wszystko, czyli wiemy, że f od x odjąć f od x zero, czyli osiemnaście, to jest siedemnaście razy x odjąć dwa. No i wystarczy to do końca rozpisać, czyli mamy siedemnaście x odjąć siedemnaście razy dwa, trzydzieści cztery i dodać osiemnaście, czyli f od x, czyli nasza styczna, to jest siedemnaście x odjąć szesnaście, co kończy nasze zadanie.